Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, <clears throat> szósta niedziela wielkanocna, wystrój taki komunijny, bo wczoraj i dzisiaj w naszej świątyni dzieci przystępowały do pierwszej komunii. I kochani, co mówi nam dzisiaj słowo? Dzieje apostolskie wysyłają nas do pierwszego soboru, Soboru Jerozolimskiego z 50-51 rok pierwszego wieku. Powstawały pewne niejasności, spory, jak postępować z tymi, którzy przychodzą na wiarę chrześcijańską od Żydów, którzy przychodzą z pogaństwa, jakie tutaj uwarunkowania robić. I te spory doprowadziły do pewnych rozmów, wysłania Pawła i Barnaby do starszych w Jerozolimie Piotra, Jakuba, Jana apostołów. Toczyły się rozmowy, potem posłani zostali Juda i Sylas, żeby tutaj w Antiochii, tej takiej najważniejszej w Jerozolimie gminie chrześcijańskiej, przekazywać te informacje. Ogólnie chodzi o to, że doszli do konsensusu zgody, ale właśnie pod banderą, opieką Ducha Bożego, który zawsze będzie chciał tworzyć pokój, tworzyć różnorodność w jedności, jedność w różnorodności, ale bardzo ważne wynika z tego czytania dla nas przesłanie, kochani, o pokorze i posłuszeństwie. Że mimo konfliktów, mimo trudności, przecież my w Kościele też czasami mamy różne konflikty, trudności, nie ze wszystkim się zgadzamy, prawda? Ja też się nie ze wszystkim zgadzam w Kościele, ale wiem, że duch pokory i posłuszeństwa będzie mnie w tym Kościele umacniał, prowadził i nawet jeżeli coś trudnego przeżywam, nie zgadzam się, jest mi nie po drodze w tym momencie z Bożym Duchem w Kościele, to jeżeli wytrwam przy Bogu, pomimo wszystko, mimo swoich ciekawszych pomysłów, Bóg ze mną nie tylko pozostanie, ale przeprowadzi mnie przez to i wyjdę z tego mocniejszy. Potem idziemy do drugiego czytania, kochani. W Apokalipsie Jan mówi o wizji Nowego Jeruzalem, które będzie zbudowane z jaspisu, z różnych innych drogocennych kamieni, od wschodu, od północy, zachodu, południa po trzy bramy, 12 warstw fundamentów i tam już nie będzie świątyni, będzie baranek. Że ty i ja jesteśmy zbudowani, bracia i siostry, na obraz podobieństwa Boże, my jesteśmy Nowym Jeruzalem. Już tu za życia możemy stworzyć Nowe Jeruzalem, tylko zamiast świątyni chcemy przede wszystkim być z barankiem. Chcemy ustanowić takie centrum miasta, jakim kiedyś była świątynia, chociażby w Jerozolimie, ustanowić baranka, który jest światłem, który jest lampą, który chce nam przypomnieć, że jesteśmy piękni pięknem tego baranka. Tak jak na tych banerach po Szczecinie widzieliście je z pewnością, dzieciątko przepiękną małą hostię, kielich namalowało właśnie z tymi słowami, takimi koślawymi, jak to dziecko piszące, prawda, uczące się pisać, jesteśmy piękni w Twoim pięknym Panie. Kochani, tak, Bóg chce udowadniać, że my mamy to wewnętrzne piękno, które będzie z nas chciało emanować, Bóg to będzie powodował. Po co? Bo możemy być, jak to ktoś ostatnio do mnie powiedział, jedna dziewczyna, jedyną Ewangelią, którą ktoś spotkany przez nas, nie wiem, w szkole, w pracy, w Biedronce, gdziekolwiek przeczyta.
Przeczyta przez nasze gesty, słowa, postępowanie, mieć do tego siłę, mieć chęć iść w tę stronę tylko z barankiem w sercu. A ten baranek podpowiada nam dzisiaj, kochani, w Ewangelii, żebyśmy dalej próbowali miłować naszych nieprzyjaciół, żebyśmy otwierali się na Parakleta, którego chce nam posłać za kilkanaście dni uroczystość zesłania Ducha Świętego. Od piątku będziemy trwali w nowennie bezpośrednio przygotowującej do tej uroczystości, prawda? Parakleta, otwierać się na Ducha, który naprawdę potrafi dokonywać wielkich rzeczy i, kochani, chce przez nas działać, chce w nas działać. Tylko, przepraszam, byśmy się na tego Ducha nieustannie otwierali. I już dzisiaj wzywajmy, tak jak Maryja, apostołowie, trwajmy na modlitwie, by Bóg posłał Ducha, by nas otwierał, by przez pokorę, posłuszeństwo, odkrywanie swojego wewnętrznego piękna i umieszczenie baranka jako centrum mojego życia, w moim sercu, odkrywali, że Bóg chce się nami dalej posługiwać. Chce, żeby nasze serca były natchnione Bożym Duchem, żebyśmy mogli być tą Ewangelią, którą będzie czytał dany człowiek każdego dnia. I może jedyną Ewangelią, którą on właśnie przeczyta. Nie przyjdzie do świątyni, nie weźmie Ewangelii do ręki, ale zobaczy mnie i ciebie. I może dzięki temu kiedyś pomyśli o Bogu, pomyśli o niebie, a to będzie myśl zbawienna. Niech dobry Bóg na ten kolejny piękny tydzień wielkanocny obficie wam błogosławi w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.